Oh my god, yes.
It's in the game. It's in the game.
I am so excited for Gobblegums.
The Gobblegum system from Black Ops three is coming back in.
And these gumballs. This can only mean one thing, ladies and gentlemen, and it is the return of Gobblegum. I don't
Gobblegums, to me, opened up the most possibilities of how you can play Call of Duty Black Ops three.
I ja Makler Games, witam was w kolejnym filmie na kanale, w którym, jak widać, co jest na ekranie, przed nami, moi drodzy, Black Ops sześć, oficjalny art, him, key art, z, prosto z menu. Także dzisiaj ogromny mamy dzień, ponieważ dzisiaj, no, naprawdę, ostatnie dwadzieścia cztery godziny były chore. Od oczywiście live action trailera oraz dodatkowych informacji zombies, jak i plotek i kolejne rzeczy, które dosłownie zostały wykopane przez dataminerów, tak jest, w momencie, gdy sezon cztery dzisiaj miał update, no to, no to wyszedł tutaj e, ciekawa, ciekawa rzecz, że jest prosto z plików gry i w, w sumie też także z, z, z tak zwanego GameStopa, e, gdzie dosłownie e, są tam wszystkie, powiedzmy, informacje na temat preorderów i tak dalej, e, kiedy to grę będzie można kupić i wszystkie inne informacje na temat Vault Edition, tak, Cross-Gen Bundle, e, czy będzie na obecnej generacji i tak dalej, czy nie. E, I tak, mamy ogromne informacje dzisiaj, no dosłownie dzisiaj film jest naprawdę energiczny, jestem tak uśmiechnięty, tak zadowolony, ponieważ dosłownie tak długo na to wszystko czekaliśmy i w końcu mamy te informacje i dosłownie będziemy wiedzieli, jak Black Ops sześć stanie się, miejmy nadzieję, najlepszym kodem nowej ery, nowej ery, e, z, e, wiadomo, tutaj Warzone'a. Jak to dzisiaj już kod jest prezentowany, nie, nie, ko-, kod dziś nie jest kodem, tylko jest bardziej dzisiaj Warzone'em. Tak czy zostawcie w górę. E, no i co, no przechodzimy do filmu, ponieważ naprawdę ekscytujące informacje, szczególnie, że e, tutaj cały marketing, cały marketing, jakby cały ten um, Vault Edition, które będzie możliwe do kupienia już niedługo, dziewiątego prawdopodobnie czerwca, dosłownie, e, no sami zobaczycie, Zombies. A więc oto Black Ops sześć Vault Edition, tak jest, edycja specjalna, która prawdopodobnie będzie naj-, najdroższa, będzie kosztowała nie sześćdziesiąt dolców, a sto dolców, co przelicza się na jakieś około e, tam pięć stów, tak dokładnie, tam e, chyba czterysta pięćdziesiąt dziewięć złotych, coś koło tego. Tak, będziemy mieli oczywiście standardową edycję, jak to zwykle, tam za, za trzysta trzydzieści złotych. Jak i oczywiście Vault Edition i ona będzie właśnie wkluczała e, specyficzne e, tak zwane pre-order bonusy, jak i nagrody, które będzie można oczywiście używać już w grze w Modern Warfare trzy oraz rzeczy, które będzie można używać na premierę. I jak najbardziej, moi drodzy, dla fanów zombies tutaj bardzo się dużo e, rzuca w oczy i to bardzo, bardzo, bardzo dużo, czy nawet dla fanów obecnych, e, nowych, jak i dla starych, tak. Co pierwsze na rzut oka oczywiście widzimy, widzimy, jest to nasz, moi drodzy, Warden, tak jest, nasz Brutus. Jak widać, pan Brutus dosłownie dostał taki tak zwany redesign, ponieważ wygląda bardzo podobnie oczywiście jak O G Brutus, lecz w tym przypadku, no, bardzo, bardzo tutaj jest zmieniony tego wyglądu, ponieważ, e, co jest w ogóle dziwne, ponieważ, wiecie, mogli tu dać jakąkolwiek postać i jak najbardziej by mógł, mogliby dać wiele postaci, e, chociażby nowej ery Zombies, lecz nie, postanowili Brutusa i to mnie bardzo tutaj zadziwia, czy to jest zwykły bundle, tak, zwykła, powiedzmy, taka, e, wiadomo, transakcja, którą dostajecie za tą właśnie lepszą edycję, czy jednak to ma większy impact, ponieważ nie bez powodu by dawali właśnie taką postać, która powiedzmy była jedna z najważniejszych w starej fabule Zombies i to się wszystko oczywiście końcem z końcem wiąże, ponieważ sam Craig Houston, pamiętam chociażby jeszcze e, nasz reżyser, reżyser raczej writer, tak, tutaj ten, który e, pisze powiedzmy całą fabułę i tak dalej, mówi, że nie zdziwmy się, jeżeli niektóre rzeczy wstaną z eteru i prze, jakby powstaną w mrocznym eterze, e, w naszej nowej erze. Więc tutaj ciekawe to jest narracja, że to może być jednak fabularnie, albo to może być zwykły operator system, ponieważ tak jest, moi drodzy, to jest główny temat. Oto to właśnie jest potwierdzenie to, że tak jest, nie będzie w fabu-, w jakby powiedzmy tutaj Black Ops sześć Zombies podstawowych postaci, będą to operatorzy. Eee, i tutaj naprawdę oni muszą mocno moim zdaniem tą fabułę ugotować, na razie się nie będę smucił i tak dalej, będę po prostu patrzył na to wszystko pozytywnie. I tak naprawdę e, może być to coś mimo tego niesamowitego, ponieważ no mamy niby tych operatorów, ale no są tak zmody-, zmodyfikowane, zombifikowane i tak dalej. E, lecz nie, chcia-, chciałem o tym ogólnie napowiedzieć w ten sposób, że wiecie, mogła być to jakakolwiek inna postać, ale postanowili zrobić to Brutusa, a Brutus to był ważna, ważna postać w Black Opsie, e, tutaj chociażby dwa, trzy i cztery, także e, tutaj dosyć ekscytująco. Kolejna rzecz, którą większość z was pewnie pamięta, Brutusa mniej, bo tutaj jakby dziś już ludzie nie pamiętają, czym jest Double Tap, bo Double Tap nie było od ośmiu lat, także Treyarch, proszę dodajcie Double Tap w Black Ops sześć, <laughs> to jest komiczne. Moi drodzy, mamy Klausa. I to nie jest zwykły Klaus, to nie jest jakiś Klaus zwykły. E, ten, kto nie pamięta, kim był Klaus, Klaus był to robot stworzony przez doktor Grey, w sumie szybki recap. Na ma-, na mapie Mauer der Toten po ukończeniu easter egga, e, właśnie Klaus miał zadanie specjalne, ogólnie stwo-, został stworzony przez doktor Grey, e, tutaj na oczywiście rozkaz naszego, e, doktora Edwarda Richtofena, czy też w tym przypadku uniwersum, e, dyrektora, i miał oczywiście za cel, e, zadanie tutaj, e, pomóc powiedzmy e, Requiem osiągnąć cel, e, i generalnie tutaj jak widać pod koniec właśnie tego easter egga nosi, nosi, no, no ogólnie zanosi taką bombę, która ma ogólnie tutaj eksplodować i powstrzymać powiedzmy ten cały portal w tym eterze i tak dalej. I tutaj to jest dosyć ciekawe, ponieważ ten Klaus wygląda dosyć specyficznie, co bardzo oczywiście mnie tutaj przyciąga jako fan ogromnej, e, od lat fabuły Zombies. Taki szybki recap, ale wracając. Tak, po czym oczywiście Klaus wchodzi, e, no i mówi, że ma przerąbane i eksploduje, także tak to ogólnie jest w tym easter eggu na Cold Warze. Lecz nas, moi drodzy, tak, interesuje ten wygląd, ponieważ ten wygląd jest dosyć specyficzny, dosłownie jakby gość właśnie wybuchł i właśnie po, tej, po tym evencie wygląda tak, po tej całej akcji, która się wydarzyła, także jak widać mam takiego Klausa, który nie jest tylko robotem, ale także ma ciało, co wpływało, mogło wpłynąć na to właśnie eter, który właśnie powoduje to, że stajesz się silniejszy, tym dłużej przetrwasz, bądź zostaniesz pochłonięty przez większych, groźniejszych, e, potworów, tak? Stworzeń, które tam się tworzą. Także to jest moim zdaniem bardzo ciekawy wygląd, dosłownie mamy serce, które wygląda jak, nie wiem, dosłownie bijący eter, tak? W piersi. Mamy chociażby taką nogę, powiedzmy, zombi-, zombifikowaną, e, w postaci kryształów i tak dalej, e, fioletowych oczywiście. I mamy oczywiście ten taki, powiedzmy, tutaj wygląd, e, wiadomo, robota Klausa samego, który jak widać, e, na gameplayu wyglądał jak robot, więc tutaj bardzo ciekawe, że to są niby e, zwykli operatorzy, czego już potwierdza, że nie było, nie będzie jakby, e, wiadomo, zwykłych postaci, z czego każdy o to błaga, będą to postacie, czy jeżeli te postacie będą miały swoje dialogi i tak dalej, będą to, będą to osobni operatorzy, a nie skiny na jakiegoś, nie wiem, załóżmy, że to będzie Franku, co to jest Mason, załóżmy, Nie, to, to będzie słabo, to będzie słabo, ponieważ to będzie po prostu głupie skórki, które nie nadają nic więcej e, do gry, jakby bardziej wpływają negatywnie niż pozytywnie, ponieważ e, system operatorów, jaki dziś w Modern Warfare Zombies, jak i Vanguard, jak i Cold War czy Nowej Ery Zombies, zbytnio dosłownie e, no zrujnował trochę Zombies i narracyjnie, i fabularnie i tak dalej, wiele, wiele można na to patrzeć, jak bardzo na to wpłynął. I tak to też chociażby z perspektywy takiej e, mikrotransakcyjnej, więc tutaj można podejść do, do tego, jak widać, od każdej strony, co jest właśnie najlepsze, że warto widzieć wszystkie strony tego wszystkiego, ale moi drodzy, jestem bardzo pozytywny, Brutus jak najbardziej, e, jakby wiecie, mogli tylko kogokolwiek umieścić, mogli, nie wiem, tu umieścić Dempseya, Nikolaja czy kogoś innego, nie? I wiecie, to zrobić operatora, nie? Tylko Treyarch tego nie chciał, więc moim zdaniem mam nadzieję, że nie bez powodu tutaj jest Brutus, ponieważ bardzo ważna to była postać. Tak czy inaczej, dwóch kolejnych operatorów, no pewnie powiecie, no jakieś takie randomowe ziomki, tak? E, mam jakąś e, typiarę oraz typa, tak? I tutaj pewnie myślicie, o jakieś powiedzmy zwykli operatorzy, co nie wiadomo, tutaj theme pomarańczowy, czy też theme Black Opsa, e, pomarańczowo e, czarny, tak? I tutaj nie, nie moi drodzy, nie są to zwykli operatorzy, ponieważ po lewej mamy nijak nie inną postać jak panią Helen Park, tak jest, moi drodzy. Helen Park powraca i tutaj bardzo łatwo właśnie poznać po oczach, po tej e, tutaj e, powiedzmy, no tej, tutaj tyle co widać w sumie z maski oraz także, że ma zakrytą szyję. E, no, ten kto tutaj grał fabułę e, Cold War'a to wie, e, mniej więcej o co chodzi z szyją Park. Lecz tak, widać, że to jest Helen Park, nie kto inny, także tutaj e, bardzo fajnie, że ta, ta osoba powraca, ponieważ bardzo ukochana tutaj postać przez fanów, e, jak i <laughs> w sumie mnie głównie, e, także no. I tak jest, druga osoba, nie jest to nikt inny, już zgadliście, mam nadzieję, jest to Russell Adler, moi drodzy, który już się potwierdziłem w poprzednim filmie, że powraca, e, chociażby był e, leak, e, w sumie, który, który sam nam Call of Duty sprzedał, e, czyli to, że mieliśmy miniaturkę reveal trailera, w sumie zanim szybko wam pokażę. Tak, był to taki upsi trochę ze strony Call of Duty, e, ponieważ e, zamiast tutaj ten trailer, powiedzmy live action miniaturki, e, dali właśnie tą oto miniaturkę, e, która będzie dopiero dziewiątego e, tutaj czerwca na reveal evencie, gdzie będzie, mam nadzieję, pokazane Zombies, multiplayer, jak i kampania, jak to było oczywiście w ogromnym evencie siedemnastego maja w dwa tysiące osiemnastym na Black Ops cztery, także e, super ogólnie cool, jako że w tym razem mamy numerek, tym razem mamy powrót, w końcu, wiecie, w końcu mieli cztery lata na zrobienie tej gry, w końcu dosłownie, e, z tego co ja wiem, tutaj e, wszyscy inni mówią, że dosłownie dwa lata miał, miało playtest tej gry już od dwóch lat około, e, niecałych, także to jest w ogóle e, super wygląda, ponieważ ostatni raz, kiedy mieli, mieli ogólnie tyle czasu na zrobienie tej gry, to było w dwa tysiące piętnastym, z czego no było to dziewięć lat temu, także w końcu, w końcu, w końcu, w końcu jesteśmy na szczycie, mam nadzieję. I jak widać, no to jest Adler, żeby nie było, potwierdzam. A tu jest nikt inny jak Adler. Bardzo łatwo to właśnie poznać po e, włosach, tak? Ten sam hairstyle oraz przede wszystkim, no tutaj powiedziałbym, powiedział o, po oczach, lecz bardziej się było <laughs> trzeba przyjrzeć, przyjrzeć. W sumie byśmy musieli sobie e, sami przejść na Twitterze, ponieważ tutaj w filmie może być to e, bardziej gorzej skompresowane, lecz bardzo widać po jego posturze i oczach i tutaj ogólnie całej kształcie. E, więc no, to jest Adler, tu mamy Helen Park, mamy Brutusa, Wardena, który miał ogromny impact w ogóle, Mob of the Dead, jak i Blood of the Dead, bardzo ogromna historia, dosłownie najlepsze ever, e, tutaj radia, które były na Blood of the Dead, jak historię przedstawili, e, to coś niesamowitego. No mamy także u naszego ulubionego, kochanego Klausa, także no, tutaj super cool.
Ale hola hola, to jeszcze nie wszystko, to dopiero początek. I tak, moi drodzy, nie jest kto, in, kto na ekranie? I tak, moi drodzy, kolejna rzecz, kto jest na ekranie, moi drodzy, pan sierżant Woods, tak jest, powraca do służby i jak widać w tym przypadku kolejne nagrody e, pre-ordera, bonusu, który już dosłownie będziemy mogli niedługo używać w Modern Warfare, chociażby Zombies, multiplayer, jak i Warzone. Jest to oczywiście sierżant Woods, tak jak to było w e, przypadku tutaj już em, dodania go w Warzone w dwa tysiące dwudziestym. Jako że wychodził Cold War, tak, był ogromny event. W tym przypadku będzie podobnie, tak, otrzymujemy dosłownie, e, w sumie też rok temu otrzymaliśmy Ghosta, który był zombifikowany. W tym przypadku, jak widzicie, mamy sierżanta Woodsa i takie mamy w sumie trzy na jego skiny, tak, zwykły podstawowy na sierżant, także mamy takiego bardziej, bardziej e, The Numbers Mason, What do they mean, czyli znowu to znaczą te numery, tak, bardzo taki e, creepy dosłownie e, vibe, taki straszny, dosłownie e, jakby był właśnie ten e, nasz Woods, e, taki wiecie, skorumpowany poprzez te numery i tak dalej, jako śpiący agent. I przede wszystkim mamy zmodyfikowaną e, z, taką wersję zombiaka, z czego to widzieliśmy właśnie ostatnio w Ghoście. I w tym przypadku będziemy mieli dosłownie e, Woodsa, który wygląda obrzydliwie. Mamy tutaj Bowie knife dosłownie, e, tak, mamy takie rany, które są zgniłe, niedogojone i tak dalej. No, prosty po prostu pan Woods, zombiak. I tutaj, em, tak, kolejna rzecz, potwierdzenie, że to będą operatorzy e, i tak dalej, co nie, po prostu moim zdaniem dzisiaj po prostu Activision widzi to tak, że oni tutaj e, więcej po prostu zarobią, tak, na sprzedawanie tych bandów i tak dalej, a nie więcej by stracili, wiecie, na tworzeniu e, dialogów i tak dalej specyficznych, wiecie, ile to jest pieniędzy, żeby zaprosić e, aktorów, żeby nagrać dialogi, wgrać do gry, ustawić porządnie fabułę, a tak mogą w pewnym sensie łatwiej zrobić fabułę e, poprzez chociażby system danych, który był w Cold War, więc jak widzę, mówię, ze wszystkich stron, żeby nie było, więc tutaj e, jak najbardziej im się, powiedzmy, to w pewnym sensie nie opłaca, co nie, więc robią to w taki sposób i też, e, no, zobaczymy, zobaczymy generalnie. Tu jeszcze mamy szybki wgląd, jak to będzie wyglądało oczywiście w Modern Warfare trzy. Tak, tutaj wszystko y, ruszyło, jak y, sezon cztery wyszedł, ponieważ data minerzy dosłownie wzięli łopatę i wszystko wykopali, jak widać mamy to na grze e, Modern Warfare trzy, mamy Woodsa, tak, Zombie Woods oraz Numbers Woodsa, czyli e, tutaj numerycznego Woodsa. Tutaj właśnie mamy jeszcze raz, jak wygląda numeryczny, tak, tak będzie wyglądał w grze, e, taki powiedzmy reaktywny, jak dzisiejsze e, tutaj skiny e, Battle Pass. W sensie Black Cell, tak? I przede wszystkim jeszcze mamy tego właśnie e, dosłownie zombifikowanego, z czego <laughs> no wygląda zabawnie. E, tutaj coś ma chyba też jeszcze ma. E, szczerze nie mam pojęcia, co to jest. Chyba radio, magazynki. E, nie wiem, ciężko zobaczyć, bo to takie trochę słaba jakość jest, ale no, ogólnie tak wygląda. Tu jeszcze raz taki bliż, bliżej, em, no wiadomo, zbliżej, zbliżenie takie, także jak widać tak się prezentuje, super. A takie tam przy okazji boczna informacja, proszę bardzo, dodają także lightsabery ze Star Warsów, e, także tak, Crazy Super Melee, część dalszy, część kolejna. <laughs> Także mamy tutaj e, wykończenie Woodsa, który już, jak już mówimy, niedługo będzie można zagrać, proszę bardzo, tak wygląda. Tak, tak jest, proszę, kurde, usiąść, ponieważ Frank Woods robi Black Ops Guy, patrzcie, jak tutaj normalnie nam siada. <laughs> I'm Black Ops Guy.
Sit the fuck down.
Jak jesteśmy już przy newsach, no to przy okazji e, tak, będzie crossover Fallouta, z czego cool, ponieważ serial jest w ogóle zarąbisty, jak i oczywiście każdy, kto grał w Fallout, wie, jaki jest Fallout dobry, ale okej. Także mamy e, voice line'y, które były nagrane poprzez Woodsa, aktora.
You ain't done yet. I got a tracker on me. Sit the fuck down. Under fire. Swapping mags. Sniper, get to cover. Enemies marked. Damn it, I'm taking fucking rounds. You can't kill me. Yeah.
Tak, chyba na tym zakończymy. You can't kill me, I'm Frank Woods. Moi drodzy, a kolejna informacja jest bardzo ogromna, bardzo, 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 bardzo odwieczna, już czekamy dosłownie ją prawie na tą rzecz dekadę. I moi drodzy, jest to powrót tych cudów. Żeby nie było, oficjalne info, prosto oczywiście tutaj z Vault Edition, tak żeby dodatkowe nagrody, którym są jak nie inne, jak Gobblegumy, moi drodzy. Takie z Gobblegumy powracają. E, dosłownie większość pewnie z was już nie wie, czym to w ogóle było, bo to było bardzo dawno temu, ale moi drodzy, Treyarch wie, co dobre, dosłownie. Jak na razie takie vibe Black Ops tutaj są zajebiste. Black Ops sześć, ponieważ mamy z jednej strony vibe Black Ops jeden, kampanii i tak dalej, e, całej tutaj e, politycznej sprawy i wojny i tak dalej, co nie? Także mamy e, tutaj sporo lików na, na temat tego, że powraca Transit, The Green Run, wczoraj był właśnie teaser, mamy w plikach Jetguna. Moi drodzy, same najlepsze rzeczy, taki vibe Black Ops jeden kampanii, Black Ops dwa i moi drodzy, co było najlepsze w Black Opsie trzy, w złotej erze, w najlepszym ever Zombies, jest to, moi drodzy, Gobble Gum System. Tak jest, jest to bardzo ogromny Gobble Gum System e, i to jest dosłownie najlepsza informacja, jaka będzie jak na razie, ponieważ tak, dalej będziemy czekali na informacje na temat mapy, settingu i wszystkiego innego. E, w sumie mamy ogromne plotki, ale chcemy to usłyszeć oczywiście wszystko oficjalnie. Lecz moi drodzy, Gobble Gumy powracają tutaj bardzo, e, tutaj wiadomo, ukochana rzecz moim zdaniem w Zombies przez dosłownie wielu graczy, dosłownie to bardzo zmienia gameplay, ponieważ to jest właśnie coś, co Black Ops trzy robił najlepiej, czyli dosłownie zmieniał drastycznie gameplay, każda gra była inna, e, każda gra się czuła inaczej. Nie było tak, że grałeś to samo, e, także tutaj Gobblegumy na ogromnym plusie. Lecz jak wiecie, zawsze są dwie strony medalu, e, mamy tą ogromną stronę medalu, e, jak to będzie wyglądało, jak to będzie ogólnie z mikrotransakcjami, ponieważ kiedyś, jak wiecie, e, był supply drop system, on został oczywiście usunięty i mówię nie tylko o gumach, tylko ogólnie został usunięty i dzisiaj mamy bundle, tak, e, chociażby teraz w M W Z jak kupicie niektóre bundle, czy w Battle Passie, tak, otrzymujemy tam e, powiedzmy takie rzeczy, które nam pomagają w grze, czyli chociażby tutaj e, tak, złote klucze, jak i kryształy, tak, w tym przypadku może być podobnie, ponieważ jeżeli te gumy będą źle zaimplementowane lub będzie inny system z nimi, może być trochę kiepsko, mimo tego Treyarch wie, co dobre i to jest właśnie piękne, że powracają takie piękne rzeczy jak Gobblegumy. Nie eliksiry, nie jakieś karty, które także były spoko, żeby nie było, eliksiry są piękne. E, żałuję właśnie, że w Cold War e, nie było chociażby takim ostatnim dobrym Zombies, nie było właśnie takich rzeczy, jak, które wspomagały grę, czy też um, e, zmieniały rozgrywkę, ułatwiały, pogarszały. To było właśnie piękne z Gobblegumami, bo mogłeś sobie ułatwić grę i przez to gra dla graczy, którzy mieli z tym problem, mieli tę grę ułatwioną, co nie? Czy gra była dla casualów, jak i dla hardcore'ów, tak? Chciałeś mieć fan grę, E, no to fajnie. Chciałeś sobie utrudnić? Okej, nie używałeś gum, używałeś klasyczne, słabsze i tak dalej. Jak widać na rysunku dosyć ciekawy, ponieważ widzimy gumy czerwone, z czego nigdy nie widzieliśmy gum i tak będę wchodził w tak bardzo w to szczegół, ponieważ tak kocham tą grę i tak już gram w nią do, dosłownie czternaście lat i, i nigdy nie przestanę. Także Zombies Forever, moi drodzy, dla mnie, jeśli chodzi o u mnie, tak, możecie mnie nazwać nerdem jak najbardziej, hejtować w komentarzach, spoko, whatever, możecie to zrobić, po to są w sumie te komentarze. Jeden z wielu sposobów e, tutaj, <laughs> aby oddać komentarz. Tak czy inaczej, e, tak, mamy czerwone gobble gumy, z czego nigdy nie widzieliśmy i także mamy jakości tych gum, tak jest, jak pamiętacie albo nie pamiętacie, w Black Ops trzy miały jakości gum, mieliśmy mega, tak ogólnie były tak klasyczne, takie powiedzmy nieskończone, najgorsze, takie najsłabsze, mimo tego bardzo zmieniały rozgrywkę, e, tak, mieliśmy także takie mega, które powiedzmy e, było oczywiście można zdobywać e, poprzez granie w grę, e, tak, za likwidy, które się zbierało w grze, za wydawanie e, punktów, także oczywiście mieliśmy system e, C O D pointsów, które mogliśmy, e, wiadomo, kupić C O D pointsy po to, żeby kupić likwidy, po to, żeby wylosować gumy, tak? I w tym przypadku jest, e, zobaczymy jak będzie, bo na razie nie, nie znamy kompletnie systemu, może być dosłownie taki system jak, nie wiem, że gumy będą na cooldown, albo że gumy mogą być, nie wiem, w sklepie tylko do, dostępne, czy coś w tym stylu, wiecie o co chodzi. Albo mogą być dosłownie same klasyczne, lecz po wyglądzie wygląda, że tak nie będzie, ponieważ mamy mega zwykłą, ponieważ te takie w plamkę to zwykłe były takie mega zwykłe, tak, one się powiedzmy łatwo losowały, takie były słabsze gumy, mimo tego były mega, nie były klasyczne. Tutaj niektórzy mogą nie rozumieć tych form, także były mega rzadkie, tak wiesz, takie powiedzmy z wzorkami, takimi paskami, tak, i także były ultra mega rzadkie, z czego tutaj takiej ani jednej nie ma. E, widzimy tylko właśnie tutaj te takie powiedzmy całe kolorystyczne, jednolite, co nie? I w tym przypadku właśnie takie gumy były, pamiętam, klasyczne, tak, mamy klasyczne, e, zwykłe, takie powiedzmy mega i mieliśmy mega rzadkie, tak? Jeszcze były takie ultra mega rzadkie, które miały jeszcze inną, powiedzmy tutaj inne wzory, e, takie powiedzmy coś w tym stylu, tylko że takiej bardzo, bardzo dobrej jakości. Ale tak, ogólnie tak wygląda z gumami, zobaczymy jaki to będzie system, jestem bardzo podekscytowany, lecz jak widać, widać, bo też może być ta strona negatywna, że e, o, wszyscy teraz dosłownie w sieci, teraz jest ogromna na to kontrowersja, e, jeszcze w ogóle w sumie o tym była już od dawna, odkąd właśnie Kevin Zhu, dyrektor, e, powiedzmy prawa ręka dyrektora e, Treyarch, właśnie tweetnął jakoś chyba rok temu, w lutym, że żuję sobie gumę, o nie, skończyły się e, mi gumy, gonią mnie zombiaki. Tak, tak napisał na social mediach, tak napisał na e, właśnie Twitterze i ludzie sobie mówili, że myśleli, że sobie robi jakieś żarty, co nie? Lecz nie, to był to właśnie teaser, e, który dzisiaj oficjalnie został powiedzmy potwierdzony, powiedzmy oficjalnie, nieoficjalnie, bo jest to leak, e, powiedzmy to wszystko jest w plikach w grze, jako że już e, niedługo będzie można dosłownie kupić grę, e, tak, i otrzymać te właśnie wszystkie itemy, czy chociażby będzie można otrzymać Black Cell, e, gumy, tak, jakąś tam paczkę gum zakładam, po jedno, po dwie, czy tam po ile, tak, tych trzech, trzech właśnie Frankuzów operatorów, przede wszystkim te skiny dopiero będą chyba dostępne w Black Ops sześć oraz przede wszystkim, moi drodzy, ostatnia rzecz, oczywiście zaraz do gum powrócimy, żeby nie było, ponieważ moim zdaniem jest to bardzo ważna rzecz, lecz jeszcze powrócimy do bardzo pięknych rzeczy. A więc tak, moi drodzy, kolejna bardzo fajna, ważna rzecz, moi drodzy, jest to, to Mastercrafty, tak jest, Mastercrafty powracają do Call of Duty Black Ops sześć. No, w pewnym sensie, ponieważ nie wiemy, czy to będą Mastercrafty, lecz jak widać są to kolejne e, nagrody, około tutaj e, pięć nagród, pięć broni, e, blueprintów, schematów na bronie i w tym przypadku, jak widać, mamy dosłownie crazy look na te bronie, ponieważ Jak widać, wyglądają świetnie, wyglądają fenomenalnie, fenomenalnie. A co najbardziej mnie ciekawi, że wszystkie te tutaj preordery, bonusy są dosłownie, dosłownie związane z zombiakami. No praktycznie większość. Przede wszystkim mamy oczywiście takie, e, wiadomo, operatorów typu Klaus, typu Brutus, tak? E, Sierżant Woods, który jest zombifikowany, mamy Gobblegumy i przede wszystkim dosłownie że bronie, które wyglądają jak niczym Wonder Weapony, prosto z zombie, czyli najlepsze bronie ever, jakie są w skrzynce. I czy też do zbudowania i tak dalej, jak to zwykle w Zombies. Więc jak widać, mamy dosłownie snajperkę, która jak wygląda, wygląda niczym jakiś, nie wiem, Wunderwaffe Crazy. Mamy dosłownie, nie wiem, broń, która wygląda jak K T cztery, czy też, nie wiem, Ray K, coś w tym stylu. Mamy jakiś eteryczny nóż, czego naprawdę wygląda fajnie. Mamy tak, także na nim jakieś oko, e, czy też jak dosłownie jakiś miotacz ognia, tylko że taki shotgun, ale nie do końca, bo to jest jakaś, jakieś normalnie, jakieś diabelskie ostrze z okiem, które dosłownie rozwala rozwala zombiakom łby. Naprawdę crazy tutaj kreacje poszły, powiem tyle. E, I także mam jakiś pseudo S M G, naprawdę moim zdaniem <laughs> brak mi słów, jak zresztą widać. E, także wygląda to świetnie i fajne jest to, że nacisk jest ogromny na zombies, bo każdy tutaj, e, wiadomo, każdy fan Black Ops będzie bardzo zainteresowany zombies. W sumie sam Treyarch wie, jak bardzo dla nas zombies są ważne, że Black Ops słynie z zombies. W końcu e, powiedzmy Treyarch tutaj te zombie e, wynalazł, że tak powiem. Także no generalnie jestem super nahypowany i tak właśnie wyglądają te schematy, które będzie można zdobyć. E, no zakładamy na premierę dopiero e, gry już. E, też można tutaj spekulować, jakie to są bronie, jakie będą w grze i tak dalej, co nie. E, Także no, bardzo fajnie. Jak zwykle zapraszam do komentarzy, napi-, napiszcie mi, co o tym wszystkim myślicie. A więc dobra, wracając, porozmawiamy o systemie gum, ponieważ system gum istnieje już w sumie od dwa tysiące piętnastego, e, był ewoluowany w wielu grach, chociażby Black Ops cztery miał system eliksirów i wiemy, że te, e, tutaj, e, te gumy zmieniały drastycznie gameplay oraz także, no nie ukrywając, tak, dla Activision bardzo się to opłacało, ponieważ zarabiali ogromne fortuny kasy, e, tak, setek e, dolarów, czy tysięcy dosłownie youtuberzy robili openingi i otwierali, jako że kiedyś były jeszcze e, supply e, tutaj dropsy w grach triple A, dziś już mniej, co nie, dziś bardziej bandy i tak dalej, jako że było sporo zmian e, prawnych i tak dalej, chociażby tutaj e, w sumie tak naprawdę wszystko to wyszło z mobilnych gier i przyszło powiedzmy na triple A. Dziś już tak nie, dziś już tych powiedzmy slot maszyn tak zwanych nie ma niczym w kasynach, ponieważ zostały usunięte z praw. No i już nie wchodząc, wiadomo, tu jest sprawy polityczne, polityczne, lecz e, moim zdaniem ten system, jeżeli będzie dobrze zaimplementowany, to będzie coś najlepszego, co będzie, jak mówię, zmieniało bardzo dobrze rozgrywkę. I tak, nie musi być ten sam system identyczny, lecz fajnie, gdyby właśnie był ten sam system, ponieważ ten sam system nadawał grze tak naprawdę moim zdaniem e, takiej równości, ponieważ zawsze mogłeś kupić, co okej, dawało ci powiedzmy, kupiłeś tak jakby czas, bo mogłeś kupić gumy, tak, wylosować i tyle, co nie? Ale także mogę się zbierać, co by nie było aż tak uporczywe, dosłownie mogę się zbierać jak w każdym innym e, kodzie możesz, e, zbie-, mogłeś zbierać właśnie te wszystkie, e, takie tak zwane przedmioty zużywalne, czy, czy chociażby w W dwa poprzez levelowanie, otwieranie skrzynek, które otrzymałeś za darmo, tak? Taki system friendly, tak? E, czy chociażby, a dzisiaj na Black Ops cztery mogłeś, e, także zbierać plazmę za wyzwania, e, tygodniowe, dzienne i tą plazmę właśnie wydawałeś, czy też, e, ogólnie, e, mogłeś, wiadomo, wylosować te gumy. Także generalnie tutaj system, jeżeli zostanie prawidłowo wprowadzony, e, może być dobrze, jeżeli zostanie źle wprowadzony, na razie nie wiem, jak to mówię, kompletnie będzie wyglądało, więc, e, dosłownie to są to zwykłe spekulacje, mimo tego, nieważne co się stanie, to jak na razie jestem pozytywnie nastawiony i mam nadzieję, że tutaj, e, Treyarch o to zadba, e, jakoś tam na to wpłynie, tak, chociażby głównie na Activision, że będzie miało to taki system, gdzie będzie przynosiło sporo frajdy, bo o to pod koniec nie chodzi. I tak, o ile by miało one być bardzo drogie i będzie to najlepszy s-, dosłownie w systemie, system w ogóle w gamingu ever, największego fanu, tak, to jak najbardziej. Ja jestem w stanie zapłacić i, i setki, i wiecie, bo to jest entertainment, entertainment pod koniec dnia, czyli płacimy za coś, żeby mieć fun. I tak, niektórzy kupują grę za sześćdziesiąt dolców i mają to gdzieś, mają gdzieś skiny, niektórzy kupują za sto dolców, to wiecie, za pięć stów grę i mają fun. Jeszcze jeżeli ma być ten najlepszy deal ever w gaming history, to niech będzie, dawaj, dawajcie, zapłacę setki, czy też tysiące i będę miał fun, tak? To, to zależy od was, wasze pieniądze i tak dalej, co nie? Jeśli patrząc na to mon-, monetyzacyjnie, ponieważ jak już mówię, będą to raczej, e, sporo monetyzowali, e, skiny jak już dziś przecież monetyzują, tak, dają głupie jakieś kryształy, e, czy też klucze, które moim zdaniem to śmieszne, bo oni myślą, że mają na to impact, lecz nie ma, ponieważ w grze, grając w grę, dobry gracz taki jak wy czy ja, rozumie, że to niepotrzebne ci jest, nie potrzebujesz takich rzeczy kupować, ponieważ ty możesz to organicznie zdobyć, co jest moim zdaniem, no, najlepsze, także system gum, moi drodzy, łapa w górę, jak najbardziej, jak najbardziej. Ale jak zwykle, jak już mówiłem wiele razy, jestem bardzo, bardzo ciekaw, co myślą, myśli moja widownia. Te osoby, które tu przychodzą, jak najbardziej zapraszam do komentarzy, aby dali, e, tutaj swoje opinie, ponieważ zawsze jestem bardzo, e, moim, moim zdaniem ciekawy i chcę się zawsze głębiej włączyć do konwersacji. I też końcowo, bo nie mogę się od tematu oderwać, wracając do ceny, to ceny gum nie były drogie, ludzie mówią, że były drogie i tak dalej, że okej, nawet jak były drogie, po pierwsze była forma organiczna tego zarabiania na luzie, dosłownie mogłeś farmić w dobre, e, tak powiedzmy zwykle, e, dziesięć, e, tak piętnaście do nawet trzydziestu minut bym nawet podwyższył ten czas, można było na luzie zebrać, e, dwa liquidy w nim, z czego to równały się dwie gumy, a tak naprawdę jak przeliczymy C O D pointsy na liquidy i na liquidy na gumy, to dosłownie, e, gumy kosztowały dwa złote. Jedna guma kosztowała dwa złote, oczywiście losowa, tak, nie wiadomo, nie taka, którą byś chciał, bo to był system, który losował gumy, lecz tak, jak policzyć sobie, no to załóżmy za, e, tutaj dwadzieścia złotych byście mieli dziesięć gum, za czterdzieści złotych, z czego to była zwykle ta forma właśnie, e, około, pamiętam, tysiąca C O D pointsów i za tysiąc C O D pointsów mogłeś mieć tak jakby dwadzieścia gum, e, wiadomo, dwadzieścia liquidów, więc tutaj jakby moim zdaniem cena była spoko, jakby dwa złote to jest mało za gumę, za formę entertainmentu, czyli powiedzmy rozgrywki, którą wydajecie, bo wiecie, to jest w końcu gra, więc kupujemy, żeby mieć rozgrywkę, co nie? E, tutaj wiadomo, wchodząc na szczyty mikrotransakcji, to jest wiadomo grubszy temat, co nie? Także kończąc, nie wiem jak wy, ja jestem na ogromnym tak zwanym hype trainie, mam nadzieję, że wy także. Tak czy inaczej, to było tyle, jeśli chodzi o temat tymczasowo gabblegumów. Naszych tak zwanych gumek kulek.
Także jak widać, w tym roku podejdą w końcu do fanów zombies z szacunkiem i powiedzmy e, dodadzą ogromną ilość kontentu. Sama, e, sam tutaj e, rzecz, którą otrzymujemy za całe, e, wiadomo, Vault Edition jest nastawiona na zombies, czego mnie bardzo to oczywiście ekscytuje jak najbardziej. Także personalnie ja jestem bardzo podekscytowany. Wygląda na to, że w tym roku bardzo e, nastawiają się na, na, wiadomo, na tryb zombie, e, więc e, mam nadzieję, że bardzo uszanują e, ten oto tryb w tym roku. A ludzie oczywiście zrobią nic innego, jak pokochają, będą grali, będą powracali na lata, jak to jest z chociażby Black Ops jeden, dwa, trzy, cztery. Także stosuję był Makler Games, ja wam bardzo dziękuję, że trwaliście do końca, zostaw łapę w górę. E, no i co, tak naprawdę e, słyszymy się w kolejnych filmach z sezonu cztery Modern Warfare, także dzięki i do usłyszenia także w ogromnym rewirze dziewiątego czerwca Black Ops sześć. Na razie, Makler out.